Witam wszystkich w trzecim filmie na temat mojego trenażeru rowerowego. W tym filmie pokażę Wam, jak zamontować rower do trenażera. W poprzednim filmie pokazywałem Wam, jak przygotować rower do założenia. I tutaj już widać, że jest inna opona. W drugim filmie przedstawiałem Wam trenażer, a teraz pokażę Wam, jak się go montuje. Z poprzednich filmów wiemy już, że ośka jest inna, opona jest inna. I zakładamy, no ośka tutaj musi się znaleźć pomiędzy tymi śrubami, można to powiedzieć. I zaciskamy tą rączką i rower mamy osadzony. I rower jest już na trenażerze osadzony. Tutaj kręcimy kołem, no i kręci cała ta rolka i na tym polega ten mechanizm. I najlepiej nie zostawiać roweru, gdy ma się go cały czas założonego na trenażer w takiej pozycji, żeby to dociskało tą oponę, ponieważ potem robi się wgniecenie i ono jest bardzo trudne do usunięcia. Tylne koło jest już w sumie zrobione. Pod przednie podkłada się taką podkładkę. Ona nie była w zestawie do trenażera, jeśli dobrze pamiętam, ją trzeba sobie dokupić, żeby wyrównać poziom, ponieważ teraz uczucie na rowerze jest takie, jakby się zjeżdżało z górki. Podkładkę już mamy pod koło. O macie mówiłem w pierwszym odcinku, że jest to mata wygłuszająca, bo trochę ten trenażer hałasuje. Czym droższy też i trenażer, no to mniej będzie hałasował. Z rzeczy pomiarowych ja mam taki pomiar tutaj, czujnik do pomiaru prędkości kilometrów i czasu. Tutaj mam wyświetlacz tego, gdzie pokazywane są odczyty. Się włącza. Jest to też najtańszy taki z Decathlonu, bo są i na przednie koło i na tylne, tylko że na trenażer, no to jak ktoś kupi na przednie koło pomiar kilometrów, no to mu gratuluję. I tu mamy kilometry, czas, to była średnia prędkość, maksymalna prędkość, Tu chyba godzina. Stopnie nawet mamy, proszę bardzo. I ile kilometrów totalnie przejechałem na tym. Czyli mój rower ma przebieg, no trochę ma więcej, bo później trochę kupiłem, to jeszcze podświetlenie jak się kliknie, 766. I ustawienia i znowu ten ekran taki jak jest. Tu jest prędkość bieżąca i tu jest, o, tu jest dystans. Drugi jeszcze tutaj mam zegarek od pulsometra na moim takim bardzo profesjonalnym założeniu. Pulsometr mam na takim pasku, które na klatkę piersiową się zakłada. Również z sklepu wszystkich Polaków Decathlonu. To jest Kaleni. On 80 zł kosztował bodajże, to akurat cenę tego pamiętam. Ten pomiernik nie pamiętam ile dokładnie. Takie rzeczy więc do trenażera polecam, żeby sobie zakupić, żeby dało to jakiś miarodajny pomiar naszego treningu. I ja jeszcze na koniec powiem, że generalnie to polecam takie kupno trenażera, ponieważ no, gdybyśmy chcieli kupić rowerek stacjonarny, który wyglądem przypomina rower, to byśmy zapłacili o wiele dużo więcej niż za trenażer i takie do niego przyrządy. Więc myślę, że jest to fajny sposób na zimę. Ja już się nie mogłem doczekać w sezonie nawet, kiedy będę mógł sobie pojeździć na trenażerze w domu. Co prawda potem się człowiek stęskni za tym, żeby jeździć sobie po dworze na rowerze. Ale jest to no fajne na zimę, bo włącza się telewizor i nie ma wymówek, że się chce siedzieć na internecie czy coś, bo można i siedzieć na internecie i sobie jeździć czy oglądać film. Także bardzo polecam to rozwiązanie. Jest bardzo spoko.